Siema, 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 witam u mnie na kanale. Kolejny odcinek. Dalej szarpiemy odkłady, już się troszeczkę ich zrobiło. Co się zmieniło? Zrobiłem tutaj wszystkich praktycznie, które są na dworze, zrobiłem już otwory wlotowe, po dwa na każdy. Już Wam kiedyś tłumaczyłem, o co chodzi z tymi dwoma tymi wlotami. Tutaj Wam jeszcze coś pokażę. Tutaj przygotowałem już dwie wieżyczki do malowania. Wątpię, że dzisiaj będę malował, chociaż wolałbym dzisiaj malować, bo dzisiaj ma jeszcze nie padać. To są takie dwie wieżyczki, tutaj musimy jeszcze jeden dołożyć, żeby było porówno. Ale tak, na takich dwóch wieżyczkach, dwie wieżyczki, szeroki rozstaw, żeby można było sobie z tej strony podejść, pomalować, później z tej strony podejść, pomalować. No i to powinno wyjść w miarę ok. Powiem Wam, że już tak płyta leciutko ściemniała. Gdzieś tam ta wilgoć, ten przymrozek pewnie dzisiaj na tym tak osiadł i zobaczcie, co tutaj się dzieje. Zaraz Wam pokażę. Masakra. Jak to szef zobaczy, to powie, ja pierdolę, Adam, pojebał cię. Patrzcie. A to nie jest wszystko. To nie jest wszystko. Bo tutaj mamy to wszystko, co tutaj widzicie, to są ścianki boczne, tak więc zaraz tego jeszcze wyjdzie. Ja teraz to zamierzam właśnie składać w tej chwili. Myślę, że 2 dni, ewentualnie no i jak dzisiaj przypierdzielę, to skończę wszystko, ale ja sobie tak daję, że robię ten kawałek dzisiaj, jutro ten, bo miałem, powiem Wam, co miałem robić. Miałem robić tak, że zakładam do tych podłogi, wentylację i tak dalej, wiercę, wszystko, ale powiedziałem nie, wolę wyjść stąd, tym bardziej, że za kilka dni przyjeżdża 1000 ramek, więc trzeba zrobić tutaj jakieś miejsce. Wolę to wszystko zrobić, tam jest, widzicie ile, tam też jest wieżyczka, to też zniknie, to zniknie, ogólnie dużo rzeczy zniknie. To wszystko wyleci na zewnątrz. Wtedy wezmę się za montowanie podłóg do uli. Zaraz Wam pokażę, jak one wyglądają. I jak będę sobie tam montował podłogę, to mogę sobie tutaj przyjść, ułożyć dwie wieże, pomalować, przeczekać około godziny, pół godziny, godzinę, a one tak szybko dosyć schną. I farba. I one powinny być wtedy już gotowe. A widzicie, tak wygląda wentylacja, którą tutaj robię. O, tutaj jeszcze musiałbym jednym tym dowalić. Widzicie, tak się trochę rusza. Tutaj jest ok, idealnie napięte. Tak to wygląda z tej strony. I ulik gotowy. Gotowy. On nie jest gotowy, bo teraz tak. Pomaluję. Po pomalowaniu mam zamiar je odstawiać, znaczy tak, pomaluję, odstawiam je w tamto miejsce. Tam będę układał tutaj gdzieś w trawie, wzdłuż, gdzie się da. Tak naprawdę to muszę już korzystać z każdego metra, który tutaj mam. Powiem Wam, że mam szczęście, że mieszkam na farmie, bo nie byłoby gdzie tego ustawić. Wtedy układam to wszystko tam.
Następnie będę musiał przykręcić wejścia, to akurat chwila, bo to dwie śrubki, no i trzecia śrubka to przykręcenie numerki. Postanowiłem wejść w te numerki, iść w te numerki, bo żeby się tam nie gubić, zawsze mogę sobie coś gdzieś zapisać. Chociaż podejrzewam, że i tak będę sobie robił na daszku jakieś oznaczenia. Powiem Wam, że na razie to mi się sprawdza najlepiej. Na daszku oznaczenie i tylko sprawdzam ul wtedy, kiedy muszę. Wcześniej robiłem tak, że pisałem sobie na daszku, co jest. I to było bez sensu, bo jeżeli wszystko z ulem jest dobrze, a w 90 paru procentach tak jest, że wszystko jest dobrze, to wtedy na tym ulu nic nie piszę. Jeżeli coś jest źle, cokolwiek jest źle, nie wiem, gdzieś już tam blisko stanu rojowego, czy coś, zaczyna się coś dziać, jakieś zabiegi przeciwko rojeniu i tak dalej, to ja sobie wtedy cegłówkę, akurat tam sobie cegłówkę robię lub zapisuję. W ulach produkcyjnych przeważnie cegłówkę sobie kładę w inny sposób. Teraz nie wszędzie mam cegłówkę, więc będę musiał sobie, jeszcze myślałem o takich pinaskach przypinać sobie, na przykład mieć czerwoną, zieloną, żółtą pinaskę i sobie przyklejać. Jeżeli czerwona, no to muszę zajrzeć za tydzień, jeżeli jest zielona, to tydzień, 2 tygodnie bez jakby zaglądania, czyli dopiero przeskakuję i dopiero na kolejny tydzień. No i żółta to też można by było coś tam jakoś to oznaczyć, ale tak myślę, że takie dwa kolory chociaż, nie? Czerwony i zielony powiedzmy umownie, nie ma znaczenia. Takie pineski gdzieś tam w daszek wbite albo w ul. I tylko zaglądam wtedy, kiedy wiem, że muszę. Jeżeli powiedzmy jest ulik odkładowy i przy przeglądzie pszczoły są na 3 ramkach, wiecie, tam czerwiu troszeczkę jest, powiedzmy ramka, półtorej ramki czerwiu, no to przecież wiemy, że za tydzień, jeżeli matka jest, wszystko jest dobrze, to wiemy, że i jest pokarm oczywiście, to jest bardzo ważne, nie ma jakiejś dziury pożytkowej i niczego takiego, no to za tydzień nie zaglądamy, tylko zaglądamy gdzieś za dwa, no i za dwa znowu oceniamy, co się dzieje, no i wtedy podejmujemy ewentualnie jakieś zabiegi. Dlatego nie ma sensu, ja się nauczyłem, że jak się ma na przykład 100 uli, to w 90 ulach wszystko będzie dobrze i one prawdopodobnie nie wymagają w ogóle za tydzień inspekcji, lub jeżeli można też pójść w taki sposób, że jeżeli jest taki sezon bardzo rojowy, no to można je przejrzeć, ale można je też przeglądać szybciej, można wyciągnąć nie wszystkie ramki po kolei, tylko można ul troszeczkę podnieść, zobaczyć, co się pod spodem dzieje, czy nie widać jakichś miseczek, ewentualnie trochę czerwiu zabrać. Ja często zaglądam w środkowe ramki, jak wyciągnę kilka ramek już z larwami, z jajkami, z larwami, i to jest na przykład 4-5 ramek, to ja już wiem, że tam nic nie muszę robić, bo ta pszczoła, która się wygryzie z pozostałych ramek, ona będzie przecież będzie jakby uzupełniała tą pszczołę. Tą pszczołę musi ktoś karmić. Najgorzej jest, jak proporcja pszczoły zasklepionej jest dużo, dużo większa niż larw i jajeczek. Wtedy już wiadomo, że ta pszczoła nie będzie miała co robić i może coś się wydarzyć. I ja to tak sobie, ja sobie po prostu patrzę na proporcje, patrzę na to, co się dzieje.
I mówię, jeżeli jest bardzo dużo otwartego czerwiu, to się nie martwię jakoś o to specjalnie, bo wiem, że one raczej nie powinny. Nie, nigdy nic nie jest powiedziane. Czasami jest jakaś kijowa matka, jakaś kijowa linia, wyjdzie nam pszczół, coś wadliwego i pszczoły są na niepełnym korpusie i się chcą roić, więc to tak naprawdę nie jest nigdy nic powiedziane. Ale o ten jeden, czy tam, czy nawet mniej procenta w ogóle się nie ma o co martwić. Jeżeli chcą się wyroić, to niech spadają, bo to nie ma sensu dla jednego, wiecie, ula się zabijać. Dobra, to co, ja będę się zabierał za chwilę do pracy. Powiem Wam, że ta siatka, ojej, właśnie tego Wam nie nagrałem, a byliśmy na pasiece. Mogłem Wam to nagrać. Ta siatka, tak to wygląda z bliska. Bardzo mocno nie zdaje egzaminu. Ja się do końca nie wiem, co się dzieje, ale jest jakby pszczoła w to, ona próbuje chyba przez to przejść, czy coś. Kaleczy się, ona jest takie, ma ostre te krawędzie. I ta pszczoła tam leży bardzo, to jest na szczęście tylko kilka odkładów takich zrobiłem, już prawdopodobnie tego, co tutaj leży, nie będę do tego używał. Tam będę używał tej siateczki. A właśnie, mogę dać Arlecie, żeby zaraz mi pocięła. To jest taka siateczka i ona ma taką strukturę, już Wam pokazywałem gdzieś. Ona jest taka, wiecie, to taka siateczka, gdzie tutaj pszczołom się nic nie stanie. I kurde, no leżą normalnie kupę pszczół leży na tej siatce. No i nie wiem, co tam się do końca stało. Jakby ktoś chciał takie krążki, nie? To oddam za darmo. <laughs> A to jest coś, co mnie wstrzymało mocno z pracą. Zamówiłem ich 3000, to powinno starczyć na bardzo długo. 3000 gwoździków, zaraz Wam pokażę. Tak wyglądają te gwoździki. Już kurczę, otwieram. Kiedyś otworzę. O, tutaj taki pasek. Ładuję pistolet. No i zastrzelamy. Tutaj jeszcze mam takie wszywki. Tych wszywek. Tak wyglądają. Tych wszywek używam. O, tutaj gdzieś jest rozmiar. Używam właśnie do tej siatki. Do wentylacji. Fajnie się wkłada, bo tylko kładziecie sobie na dziurkę, strzelacie i leci. Ja Wam później nagram filmik taki troszeczkę z procesu może składania, bo tutaj już ten proces widzieliście, jak się składa ścianki i tak dalej. A tego procesu Wam nie pokazywałem jeszcze, więc pewnie coś w niedalekiej przyszłości nagram. Zresztą muszę nagrać, bo zaraz się skończy się ta robota i będzie trzeba coś nagrać. Tutaj są podłogi, to jest taka płyta. To jest płyta taka wiórowa. Ona, wiem, że może coś się z nią dziać. Ja pomalowałem tutaj takim impregnatem, jakimiś podkładami, czymś tam te brzegi. Nie do końca to dobrze pokryło, ale powiem Wam, że już nie puchną te brzegi, więc chyba nie jest tak źle. Zobaczymy. Za tą płytę dałem tyle co nic, więc można spokojnie, spokojnie próbować i to będzie robiło jako podłoga. Część z tych płyt będzie robiła jako podłoga, część jako dach, a część jako Ta przegroda tutaj do ula. Tak więc będzie zabawa, jeszcze przegrody ani jednej nie zrobiłem. A chciałbym się za to wziąć. Tak więc mówię, ja daję sobie 2 dni, nie więcej niż 2 dni na wykończenie tego. I od niedzieli, jeżeli dobrze pójdzie, zaczynamy ostro lecieć z tym. I jeżeli będzie padać, to robimy tylko to. Jeżeli nie będzie padać, to tutaj sobie składamy kilka uli, idziemy tam, malujemy, zostawiamy, wracamy tutaj, znowu składamy sobie kilka uli i tak dookoła będziemy lecieć. O, tutaj zamówiłem te korki, wy mnie pytaliście o te koreczki. W czasie przyszły do nas takie pudła. Dwa. I zaraz Wam pokażę, co w nich powinno być. Kurde, zapakowane. O, już złożone, ale jaja. To są pudełka do wysyłki pszczół. Widzicie? Tylko że z kartonu, nie z tego plastiku. I są już wszystkie złożone. Powiem Wam, że fajnie i nie fajnie. Z tego powodu, że gdzie ja to teraz upcham? No bo to są dwa takie wielkie pudła. Fajna wentylacja. Ile tam jest tej siatki? Dwie czy trzy? Chyba dwie siateczki. To jest 5 na 5 ramkowy odkładzik. No i trochę fajnie, no bo dobra, złożone, ale no ja tego nie wiem, nie mam pojęcia, gdzie ja to teraz włożę. Będę się coś z tym wymyślić. Jakoś to gdzieś upchać. Wygląda. Dwa takie pudła, a Reta zaraz to ogarnie i poznosi wszystko tutaj do kabiny. No ale troszeczkę kijowo, bo tam bardzo dużo miejsca zajmowały. Mówię, tych się pozbędę. Powynoszę i niestety na ich miejsce wskoczą te papierowe. A troszeczkę zostaną, bo to jest dla osób, które przyjeżdżają po odkłady. To będzie dla osób, które przyjeżdżają po odkłady i po prostu jakby przyjeżdżają i zabierają, nie? Wtedy mogę w takim pudełku dać. A w tych zielonych, co tutaj widzicie, daję tylko od teraz, jak już ktoś na pocztę, gdzieś na pocztę muszę zawieźć, no bo te pudełka są jednak moim zdaniem o wiele lepsze, chociaż niby te też są przystosowane do przesyłki, ale tam nawet nie ma napisu, że pszczoły i tak dalej, więc wolę nie kombinować. Tak więc dobra. Dobra, bo mi telefon przerwał rozmowę. Więc to są korki, o które często pytacie, których ja używam do daszków lub też tutaj do tych ulików jako korek, w którym zatyka się wejście później przy wysyłce. Ale tak to wygląda. Zamówiłem ich tutaj chyba 435, wykupię chyba 435, zaraz Wam powiem. Tak, 400.
Tutaj jest 435 sztuk. Wykupiłem wszystkie, które mieli. Tak więc już po mnie na razie są jakby out of stock, w ogóle nie ma nic na sprzedaż. I jedna sztuka kosztuje 31 pikaczy. Za wszystko dałem 160 funtów i 95 pensów. Tak więc tak to wygląda. Dla tych, co chcą to zobaczyć. No, tak to wygląda. Bardzo fajne te koreczki. One będą służyły głównie u mnie do, tak jak mówiłem, do podkarmiania. Muszę w ogóle policzyć, czy tutaj ich tyle jest. Jakoś tak mało tego wygląda. No ale zakładam, że w konia nie polecieli, chociaż muszę powiedzieć, że się bardzo długo na nie naczekałem. Ale ważne, że je mam. Nie są mi też jakoś na gwałt potrzebne, chociaż jeżeli będzie taka dłużej pogoda się utrzymywała, to z pewnością będę musiał... Wiktor coś kombinuje. To z pewnością będę musiał te pszczoły karmić, a na pewno odkłady. No a później w czerwcu tutaj jest też dziura pożytkowa, czyli w czerwcu przez jakieś 3 tygodnie nie ma kompletnie nic, kompletnie nic, nic, nic. I jeżeli pszczołom się naprawdę zabierze wszystko tak na ostatni dzwonek, no to pszczoły często niektórym nawet potrafią opaść. Czasami sobie coś dozbierają jeszcze, zależy, w którym momencie zabierzemy i zależy, czy ta dziura pożytkowa jest taka. Znaczy, tutaj na moim terenie jest tak, że jest ucięcie i praktycznie nie ma nic. I teraz ona tam, zależnie od tego oczywiście, jak to wszystko się ułoży, jak ta przyroda tam zadziała, trwa, wiecie, między 2 a 3 tygodniami dziurę pożytkową jakby przerywa jarzyna. O dziwo jest bardzo tutaj, bo tutaj jest taki nasyp kolejowy, więc wzdłuż tego jest dosłownie kilka kilometrów bardzo dużo jarzyny, plus jeszcze jakieś krzaki i te pszczoły naprawdę na to idą. I jak już zaczyna kwitnąć jarzyna, to niedługo po tym zaczyna kwitnąć też lipa. No a lipa potrafi dać, ale nie musi. W tamtym roku nie dała, tak więc w tym roku liczę na to, że da. U nas nie zmarzło, widziałem w Polsce pasieka gromadzeń i tak dalej, pokazywali, co tam się dzieje z akacją. No to nie wygląda to w ogóle obiecująco, naprawdę źle. Jak tak już obmarzło, to myślę, że to jest nie do odratowania. Będzie pewnie kwiat na akacji, ale będzie go bardzo mało, bo albo puści od nowa, albo te, które nie obumarzły, nie zmarzły, po prostu jakoś tam ruszą. Wyszło słoneczko, a tam Arleta idzie właśnie z ulikami, widzicie? <laughs> Mieliśmy w kartonie wszystko włożyć, ale jak weźmiemy je pojedynczo, zajmą mniej miejsca, bo możemy sobie, wiecie, ułożyć pod sam sufit. Wiktor się bawi tam moimi ulikami odkładowymi. Wiktor, co ty robisz? A dobra, niech się bawi, to taka pięcioramówka. Mały pszczelarz. Zobaczmy, co tam Arleta wykombinuje.
Jeden w ogóle ul, postanowiłem go nie malować. Zobaczymy, co się z nim stanie. Pomalowane są tylko te krawędzie. A ul zostawię dla eksperymentu i zobaczymy, jaka będzie różnica między pomalowanym i niepomalowanym ulem. Co, Reta, zmieścisz to gdzieś? Nie będzie łatwo, nie? No, ale łatwo nie jest. Miejsca jest naprawdę mało tutaj.
No nie jest, nie jest, bo ta maszyna tu mi bardzo przeszkadza.
Miejsca jest tutaj mało. Jeszcze mi zostało trochę tych ramek. Muszę gdzieś to, kurde, upchać wszystko. Ta maszyna, no tak. Ale niedługo będzie wyciągana i znowu będę ciął, więc... I co, fajne, nie?
Co?
TT.
No fajne.
Fajne, no. Fajnie, szkoda, że w nich wysyłać za bardzo się nie da, bo to pszczoły pewnie zgryzą karton. One po tak... Ja widziałem, co pszczoły robią z kartonem w ciągu doby, to...
No i wiesz, jakby się tam zmoczyło, jakiś deszczyk.
No, a teraz wyobraźcie sobie, że ktoś postawi ten ul na jakiejś wodzie w sklepie, bo u nas to w sklepie odbierają, jest po prostu punkt poczty w sklepie, że ktoś to położy na czymś mokrym i te pszczoły wszystkie wylecą. W ogóle to tak naprawdę te wysyłanie pszczół z tej tutaj naszego punktu poczty jest do momentu, aż pierwsza pszczoła nie wyleci, moim zdaniem. Może ich to wkurzy się tam. Ja robię wszystko, żeby nie wyleciała, wiecie, taśmami, obklejam i tak dalej. No ale błąd jest zawsze tak blisko. Tym bardziej, że już tutaj jak raz wstawiłem do kabiny, mieliśmy wadliwe pudełeczko i pszczoły wyleciały. Musiałem przekładać do innego ula, niestety. Tak więc błędy naprawdę można popełnić. Dobra, ja sobie ładuję pistolet, zaraz zabieram się do pracy i co w kolejnym odcinku pokażę Wam, jak poszły prace do przodu, czy nie, czy stanąłem, czy się rozleniwiłem, czy coś poszło do przodu, czy nie. W ogóle, co ja tu mam na tej miodarce? Boże, muszę to wszystko pogarniać. Jakieś pudełeczka, nie pudełeczka. Wszystko, wszystko. A tu trzeba się zaraz za miesiąc przygotowywać może do kręcenia, chociaż powiem Wam, że nie wierzę w ten pierwszy miód. Rozmawiałem sobie tutaj z Kacprem, z Bartkiem. Chyba nikt za bardzo nie wierzy. Jeszcze w przyszłym tygodniu mamy już jakąś tam pogodę, ale coś mi się wydaje, że może być bardzo, bardzo ciężko z pozyskaniem pierwszego miodu. Mamy cały maj, więc wszystko może się zdarzyć. Tak naprawdę to dwa dobre tygodnie i będzie zbiór miodu. Ale to się okaże. Póki co więcej zjadają niż przynoszą. Też niedługo przyjdzie waga, mam nadzieję w końcu. W Wielkanoc zamówiłem wagę ze Słowacji, jak się nie mylę. I jeszcze do mnie idzie, już tam do nich ileś razy na czacie pisałem, ale faktycznie już mi podali trackingowy numer i jest już w Anglii, tak więc teraz czekamy, czy będziemy musieli od tego jakiś podatek zapłacić, czy nie. Nasz Brexit. Cło w sensie, nie podatek, a tam jeden kij. I będzie też ciekawie, bo Newa pokazywał, co tam z tą wagą się dzieje. Gdzieś ją zamontujemy na jakimś ulu, pod jakimś ulem, nie na. I zobaczymy, jak to będzie działało. To jest, nie pamiętam już, to jest, jaka to jest firma? Mniejsza o to. Ale zobaczymy, jak to będzie działać. Dobra, ja się z Wami będę żegnał. Do kolejnego odcinka. Cześć.